Szczerze powiem, że Arek chyba nawet nie wiedział, że mam przygotowaną taką koszulkę. Wiedział o tym praktycznie chyba tylko Paweł Kosedowski, który mi ją przygotował. No dla Arka chapeau bas, można powiedzieć po francusku, bo to, co zagrał mi piłkę do pustej bramki, to naprawdę takie asysty na pewno chyba czasami bardziej cieszą niż taka strzelona bramka, bo to 95% zasługi jego, że on mi tą piłkę dograł. A ja się cieszę z tej bramki, bo tak jak mówię, mogłem pokazać, nie wiem jak to powiedzieć, nie prezent, tylko wsparcie dla całej Francji. Dziękuję. Proszę. Pokazać wsparcie dla całej Francji, bo jestem jej zawodnikiem, gram w lidze francuskiej, mam tam przyjaciół, mam kolegów i wiem, jaka to jest tragedia dla całej Francji, więc cieszę się, że mogłem przynajmniej takim symbolicznym gestem pokazać im, że jestem z nimi. Moniu fajnie wyszedł z tą piłką, a dograł Arkowi i Arek dograł mi, więc mówię, no to co trener nam przed meczem <clears throat> nakreśla, to mówi, że jakie oni robią błędy i my z tych błędów dzisiaj ten błąd wykorzystaliśmy. No tak, dzisiaj pokazaliśmy się, że bez Roberta Lewandowskiego też potrafimy strzelać, bo przed meczem tam gdzieś się czytało, że bez niego nie potrafimy strzelać. Dzisiaj pokazaliśmy, że potrafimy, więc mówię, mamy wartościowych zmienników. Wiadomo, że z Robertem jesteśmy jeszcze lepsi, ale cieszymy się z tego, że wygrywamy mecze, uczymy się wygrywać i to jest najważniejsze.